Siemano, ja jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie na 20 rangę Byrona. Dropłem go w sumie niedawno, ale go dropłem. Do klubu możecie cały czas dołączyć, a jest już w nim aż 65 osób, więc jest super. Tyle mogę powiedzieć. Tutaj mnie ktoś zaprosił. Dobra, przyjmę. Także lecimy. Może nam się uda w pierwszej gierce. Brakuje nam albo jednego, drugiego miejsca, albo po prostu wina. To jest jedyna opcja. Więc jak zajmiemy miejsce trzecie, czwarte i piąte, to niestety się nie udało. Okej, poczekamy sobie troszkę. Okej. Gramy w teamie z Max. Może być ciekawy. Myślę, że Max nie jest aż taka dobra w teamie z Byronem. Takie mam przeczucie. Jeszcze chwilkę sobie postała w miejscu. Czy ktoś będzie w krzaku? Tam jest Colette i Sandy. Okej, ja się boję, że tutaj ktoś jest i się jeszcze jezioro zablokowałem. Okej. Hop, raz drugi. O, no i powiadomienie mi przyszło jakieś. Bo zapomniałem przyłączyć konta, żeby nagrać. Aha, dobra. Niech ta Max ucieka. No i super. Dobra, czyli czwarte miejsce. Niestety mogą mi właśnie przychodzić powiadomienia, bo zapomniałem wyłączyć po prostu nie powiadomień, tylko przełączyć konta na YouTubie. <laughs> Przepraszam za to. Także musimy zagrać jeszcze jedną gierkę i teraz już trzeba dwa winy zrobić. Więc może być trochę ciężej. A w dodatku, że ta Shelly to jest lekki tuchet ze względu na to, że po pierwsze ginie, a jednak nie ginie. Dzięki w sumie mnie, bo ja ją uleczyłem. Oj, oj, oj. Czemu ta Max się tu chciała kampić? Okej. Max nie dostała. O, no nadal nie dostaje. Myślę, żeby tą Amber prędzej porobić. Okej. Czy ten Edgar ucieknie? No chyba tak. Ten Gale zadał mi aż 1000, więc uleczymy tą szelkę. Okej, Gale dostał. I Gale zginął. Okej, Amber też ginie. Może to być wygrana, ale wątpię. 6 cubów na tej mapie to jest strasznie mało. W porównaniu, bo ten typek chyba, myślę, że ten typek był w teamie z tą Max, ale nie jestem pewien. Dobra. Leczę aż po 1200, czyli bije też pewnie po 1200. A nie, ten typek był w tym teamie z Max. Pamiętam.
Okej, na hita go zdjąłem tym ultem. Okej, to teraz już powinna być raczej easy wygrana, bo ja tą Piperkę zdejmę na dwa hity, czyli w sumie na jednego. Tam trafię tą Bea, ona też już leży. Więc beka. Ta Max też już zginęła od tej szelki na jednego hita chyba. Ale nie jestem nawet pewien. Tam był też cube w strefie, ale ja już po niego nie chcę iść. Oj, oj, oj. Dobra, giną. Okej, zginął ten devil. Czyli mamy 499 pucharków. Więc trochę bekowa ta liczba. Okej. I trzecia gierka w odcinku. No, myślałem, że bije to szybciej, po prostu pogramy sobie jakąś inną postacią. Ale nie wiem. Czemu ta Bea tu strzeliła tak? Takie mam pytanie małe. Okej. Bea w ogóle w skrzynkę nie trafiła, jak strzelała. Tutaj musimy poczekać na tego bota, bo pewnie go weźmiemy sobie. Okej, ona gadżetu użyła, tylko że trochę słabo. A ja ją zacząłem leczyć przez przypadek, bo mi tutaj zaczęła podchodzić. To Nitę muszę. Super ogólnie. Oni nam zabiorą jeszcze bota. XD. Oj, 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 myślałem, że niestety ten. Myślałem, że porobię tą Nitę, ale niestety się nie udało. Proszę. Niech ta Bea się nie poddaje, bo będzie mi trochę smutno. No i zabrała cube, nie dość, że ze mnie, to jeszcze z tego bota, którego nam ukradli. Aha, i mnie zdjęła na dwa hity. Niech ta Bea lepiej ucieka. Okej, ominął ją jeszcze ten pocisk tamtej Bea. Aha, no to super. XD trochę. Więc beka. Okej, jeszcze jedna gierka nam wtedy wystarczy. Niech tamten Gale pójdzie na te dwie skrzynki, dobra. A tamtą trampolinę to nie wiem, czemu postawił akurat. Zmarnował tylko jeden gadżet, który mógłby być potrzebny do ucieczki. W razie czego. Czy w prawym górnym rogu są jakieś skrzynki? Jest jedna. To ja po nią pójdę. Dobra, ten Gale to ma coś nie tak. Pod czupryną, tak mogę powiedzieć. XD. Nie wiem czemu. Zabił kogoś. Tego pana P. Bo ta trampolina jest tak znerfiona, że nią się prawie w ogóle nie da skakać, zobaczcie. No i mamy Byrona na 20 randze. I mamy nawet szansę wygrać. I pewnie myślę, że to nawet zrobimy.
On już bije po 1000, wow. Czy trafię Gale'a, żeby go uleczyć? Okej. Nie wiem, kiedy pan P zginął. No i mamy Byrona na 20 randze. Okej. Jak możecie zauważyć, w moich zadymiarzach mam kruka na 662 pucharkach. I po prostu zacząłem go już wbijać powoli na 1000, ale trochę to zajmie. A tu są aktualnie osoby, które